Miałam super strange sny.
Iris, litości, tylko nie twoje sny przy śniadaniu. Ale ja też mam sny, ale o nich nie opowiadam.
Może powinnaś. Na mój sen naprawdę był super strange.
Mój też.
I wiesz co? To było tak, jakbym wcale nie spała.
Miałam dokładnie tak samo. To było tam.
Tutaj.
Tak.
Widziałaś ich? Całą trójkę?
Tak.
I odwrócony stół?
Tak.
Dobra, dziewczyny, to jasne.
Co?
Tutaj są zjawy, to jasne.
Przestań.
Nie jesteśmy tu same. Są tutaj zjawy, to jasne. Od tygodnia nie śpimy i mamy ten sam sen.
Iris, przestań, daj spokój z tymi bredniami, wnerwiasz mnie. Uwielbiam cię, ale mnie wnerwiasz. Już o tym rozmawiałyśmy, okej? Mamy inny stosunek do świata. To mi nie przeszkadza, ale cały ten twój cyrk, wszystkie te rytuały, shiatsu, feng shui, qi gong, reiki, te ezoteryczne badziewia.
Energetyczne.
Wszystko mi jedno. Szanuję, mam to gdzieś, szanuję. Ale nie wierzę w te brednie. Kurwa, uważaj z tym ciastkiem.
To, że ty nie wierzysz, nie znaczy, że nie istnieją.
Stop, nie wracamy do tematu.
Energia jest prawdziwym tematem.
Stop.
Margarita, ale ona ma rację, nie denerwuj się.
Stop, Rose, nie mieszaj się.
Ale to prawda, fakt, że ty nie umiesz czegoś wyjaśnić, nie znaczy, że to nie jest prawdziwe. Sprawdzać i udowadniać to dwie różne rzeczy.
Sądzę, że palimy za dużo skrętów, że pijemy za dużo wódki, że to zioła, które kupiłam, dolali do Mestosa. Że po raz pierwszy mieszkamy we trzy i że wprawia nas to w dziwny stan emocjonalny.
Tomas polewa wódkę.
No, na popite. Za nasze pierwsze grzyby, dziewczyny. Stuknij się nawet jak nie pijesz, Iris.
Za grzyby!
Za grzyby. Za grzyby.
Wszyscy prócz Iris wypijają naraz szota wódki.
Marguerite, ustaw swój kieliszek na środku. To tobie się ukazała. Kładziemy palec na kieliszku.
Marguerite kładzie pusty kieliszek na środku stołu.
Który?
Głupi jesteś czy jak? Wskazujący.
Połóż wskazujący.
No nie wiem.
Głupi jesteś czy jak?
Każda kładzie palec wskazujący na kieliszku.
Tomas, palec, dajesz.
Dziewczyny, uprzedzam. Chciałbym spróbować, ale wierzę tylko w połowie.
Tomas, ja też w to nie wierzę. Ale co się może stać? Dobra, trzeba to zrobić, skoro już zaczęliśmy. Zapewniam cię, że wszystkie widziałyśmy to samo. I to nie zioło, uwierz mi. Musimy z nimi porozmawiać. Musisz tu być.
Dobra, jestem tu, wierzę ci.
Mhm.
Wierzę wam, dziewczyny, wchodzę w to.
O kurwa. Czekajcie.
Co jest, kurwa?
A jeśli to Lenin i jego żona, to to nie może się udać.
Dlaczego?
No bo to inny alfabet.
Kurwa, ale z ciebie... Kurwa, ale z ciebie tłuk. Wiesz co, jeśli duch chce porozmawiać, to jakoś to ogarnie.
No myślałem, że w to nie wierzysz.
Nie wkurwiaj mnie. Rose, nic nie mówisz? Wszystko gra?
To chore, że wy to, że wy możecie wymówić francuskimi.
Co ty powiedziałeś? Wszystko gra?
Żeby nic nie rzec.
W porządku, dziwnie wyglądasz.
Ja tam dobrze.
Rose, w porządku?
Tak. Przyszłam po doświadczenie. Czekam, aż pan położy palec.
Wszyscy kładą palec wskazujący na kieliszki.
Co trzeba teraz zrobić?
Ona zamknąć, ona twoja gęba, Tomas.
Tak, zamknąć ją, skupić się i zadać pytanie.
Ale nie, duchu jesteś tu, no chyba nie to. No. Kurwa, co za szczęście, że nikt nas nie widzi. Na kogo głosować? Zapytam ich, na kogo głosować.
Twoja własna morda, Tomas.
On tu jest. Kim jesteś, duchu?
Wchodzi Lenin z egzemplarzem Co robić w ręku. Za nim idzie kobieta w szarości, trzyma dzbanek do herbaty. Dostrzegają kobietę w bieli. Wszyscy troje patrzą na siebie, a potem na seans spirytystyczny.
O, mam wrażenie, że ktoś tu jest.
Kieliszek drży.
Kim jesteś, duchu?
Kieliszek lata na wszystkie strony.
Towarzysze.
Kieliszek zeskakuje ze stołu i roztrzaskuje się o ścianę.
Co to za hałas? Co to było?
Kieliszek!
Nie, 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 jakieś zwierzę wyło.
W mojej głowie!
Ale to wycie zwierzęcia.
To w mojej głowie!
Nie, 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 nie.
Towarzysze!
Roza, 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 ro, fiu.
Moja głowa!
Nie, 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 zwierzę.
Margarit łapie.
Roza, Roza, Roza,
Przestań!
Ona tam jest.
Towarzysze!
Moja głowa!
fiu.
Zimno mi. Ona tam jest.
Fiu.
Przestań!
Rosarium.
Towarzysze!
Moja głowa w środku!
Zemdlamy, tak.
Kim jesteście, towarzysze?
Zimno.
Herbaty, towarzysze?
Moja głowa!
Drzwi!
Tu jesteśmy, towarzysze!
Dotykam drzwi!
Głowa!
Halo?
Co robicie w naszym domu?
Roza! Moja głowa! Moja głowa!
Towarzysze!
Moja głowa!
Nadio! One są u siebie.
Moja głowa!
Dość, towarzysze! Wyobrażasz sobie czasami, jak ten świat będzie, jaki ten świat będzie za 100 lat, do czego będzie podobny?
A myślisz, że co ja właśnie robię, Nadio? Jeśli nie myślę o przyszłości.
Rozpraszam cię, wybacz. Przepisałam twój ostatni zeszyt.
Ziemniaki, ziemniaki, ciągle te ziemniaki. Co my robimy w Paryżu? Oni myślą tylko o jedzeniu.
Co?
Nic, opowiadam głupoty, mówię do siebie, nie słuchaj mnie. Nie czuję się dziś dobrze, mam duszności. Wiem, że wygnanie się kiedyś skończy, wiem, że historia będzie postępować krok po kroku, nieubłaganie. Może kupić jajka? Chcesz wody? Ależ mi się chce pić skaranie. Nie masz wieści od Trockiego?
Nie, dziękuję. Moja miłości, moja ukochana towarzyszko. Co ty tu robisz w środku nocy? Co ci jest? Moja piękna, moje serce, jestem tu. Nie chcę, żebyś umarła, nie przede mną, nie masz prawa. Chcę, żebyś żyła, moja duszko, z dala, z dala, ale żebyś żyła. Pozbieraj się, jesteś tak pełna życia, tak piękna, tak błyskotliwa, moja duszko, moje serce, moja gwiazdko. Nie umieraj, no nie umieraj przede mną, nie zniosę tego, nie zniosę.
Wołodia, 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 kocham cię. Chodź ze mną.
No nie mogę, ukochana. Rozwód. Nie mam prawa. Rozwód, towarzyszko, to burżuazyjne. Ale po co to mówię? Och, moje serce, gdzie jesteś, gdzie jesteś, Ines?
Wołodia, ty płaczesz? Opłakujesz mnie? Przecież łzy są burżuazyjne.
No nie żartuj sobie, tak? Żartuj sobie ze mnie, towarzyszko, śmiej się, śmiej się ze mnie, nie umieraj.
Rozwód jest burżuazyjny, wolna miłość jest burżuazyjna, radość, Wołodia, pożądania, życie. Co ty robisz z życiem i z radością, to burżuazyjne?
Zrozum mnie, zrozum, muszę dawać przykład.
Przykład czego?
No pomyśl o proletariacie, towarzyszku ukochana. Myśl o proletariacie.
Opowiadasz brednie, Wołodia.
Zobacz, wszystkie oczy są na mnie zwrócone. To jest początek wszystkiego. Wszystkie myśli towarzyszy, kobiet z pracującego ludu muszą skupić się na rewolucji proletariatu.
Mówisz jak w swoich książkach. Nie rozumiem cię, jak tak mówisz. A jednak płaczesz. Jesteś taki zimny.
Wchodzą Margaret, Iris i Rose w długich sukniach z początku XX wieku ze smartfonami w rękach. Za nimi nagi, zasłaniając przyrodzenie dłońmi Thomas, szepcze.
Margaret.
Włodzimierzu Iljiczu Uljanowie.
Włodzimierzu Iljiczu Uljanowie.
Moja piżama!
Spierdalać! Rewolucja dzieje się na zewnątrz, a tu robię co chcę, jestem u siebie. Idźcie do diabła.
Margaret, nie rób sobie jaj!
Włodzimierzu Iljiczu Uljanowie.
Włodzimierzu Iljiczu Uljanowie.
Towarzyszu Leninie.
Towarzyszu Leninie.
Gdzie on jest?
Kim jesteście? Kto was przysłał?
Margaret!
Wszystko zniknie, Ineso. Spalę nasze listy.
Nikt się o niczym nie dowie, nigdy.
Włodzimierzu Iliczu Uljanowie, towarzyszu Leninie, chcemy panu zadać kilka pytań.
Uljanowie, towarzyszu Leninie, chcemy panu zadać kilka pytań.
Margaret, wkurzasz mnie, moja piżama!
Banda degeneratów, dekadenci, anarchiści, dość tego! Z tym się nie igra. A ty, człowieku z przyszłości, nagi efebie, idź się ubrać!
Rzuca Tomasowi jego spodnie od piżamy. Ciemność. Wchodzi Rose z naręczem prania, podaje Leninowi białą koszulę.
Proszę, Wołodia, wyschła panu koszula. Co to za t-shirt?
No Tomasz nie miał nic innego, żeby mi pożyczyć.
Beznadziejny. Proszę go zdjąć.
Tutaj?
Krępuje to pana?
Ani trochę, towarzyszko. Nie mogę znaleźć kaszkietu.
Lenin ściąga t-shirt i zakłada koszulę.
No, nie jest wyprasowany.
No nie. Wołodia, pomoże mi pan złożyć pościel?
Złożyć pościel?
Złożyć pościel.
Dlaczego?
Żeby ją schować.
Dlaczego?
Bo złożone zajmują mniej miejsca, a my nie mamy go za dużo. Bo przestrzeń w Paryżu jest droga, a my nie mamy dość pieniędzy, żeby wynająć coś większego.
Dlaczego?
Co dlaczego?
Dlaczego?
Dlaczego przestrzeń jest droga? Czy dlaczego nie mamy dość pieniędzy?
Oba.
Pan sobie robi ze mnie jaja, Wołodia? Doskonale pan wie, dlaczego.
Trochę.
Dużo. Więcej ode mnie. Czytał pan Kapitał, a ja nie.
Trochę.
To trochę dużo do obłędu, jak mi mówiono.
Do obłędu w żadnym razie. Nie jestem obłąkany. Proszę się nie łudzić. Nie ma szaleństwa. Wręcz przeciwnie. Rozum. Rozum, tylko rozum całe życie. Nauka i rozum.
Wchodzi Nadieżda z wielką książką ZSRR pod pachą.
Wołodia? Wołodia? Zabalsamowali cię. Wołodia!
Jestem mężczyzną.
Co mu jest?
To prześcieradło!
Nie no, jestem mężczyzną.
Wiemy, że jesteś mężczyzną. Spójrz na to, Wołodia, tamto. Gruzin cię zabalsamował. Wołodia zabalsamowany. Słyszysz mnie, Wołodia? Mumia twoja. Ojciec rewolucji zrobi z ciebie mumię.
Wiem, czy tak.
To twoja jedyna reakcja?
Paski.
Chyba masz coś z głową.
Dobra, zostawiam panu prześcieradło, proszę je zatrzymać. W międzyczasie poskładam resztę.
Mumia, Wołodia, ten głupek ma się za Tutenchamona. Z tym swoim wąsem psychopaty. Powinieneś był mnie słuchać. Mówię ci, że ten typ jest nienormalny.
Spławię go.
Czyje to skarpetki?
Za późno.
Stuka w otwartą książkę.
Moje.
Powinieneś był mnie posłuchać. Wiedziałam, walczyłam. Spójrz, będą walczyć. To jest tu napisane. Spójrz tutaj. Jest o mnie wzmianka. Walczyłam jak mogłam. Inessa ma rację. Przeżyję cię, przeżyłam cię.
To wszystko fałsz.
Co mówisz?
Dokąd doszłaś? Do mumii?
Nie czytałaś dalej?
Nie.
A to czyje?
Moje! Otruję cię.
Kto?
No Gruzin.
Co?
A to?
Nadi! Otruta mówię, w twoje urodziny. Przyślę ci ciasto zatrute, a ty je zjesz. Happy birthday, jesteś martwa, otruta.
Ja?
No legenda, propaganda, czysty wymysł, fikcja, to wszystko fałsz, wszystko, co tu jest napisane.
Drań, nie wierzę ci.
No masz rację.
Jest pan zakochany, Wołodia?
Tak. Tak, jestem zakochany, Tomasz. Inessa. Tak, pierwszy raz to silniejsze ode mnie. Inessa. Nie rozumiem. Lgnę do niej całym sobą, nic nie poradzę. Jak to panu powiedzieć? Tak, całym sobą, nie poznaję siebie, to pierwszy raz. Nie mogę, gdy ją widzę, nie mogę się powstrzymać, by jej nie kochać. Całej, cały, jak nigdy cały. Wszędzie, to znaczy w moim ciele, tak, no, to całym sobą. Rozumie pan słowo cały, Tomasz? Cały, całkowity, nie panuję nad tym, nie panuję, boję się, Tomasz, boję się wyjść na dach i wykrzyczeć całemu światu, kocham ją, ją, to ją kocham, tę kobietę, właśnie tę, żadną inną, tę pierwszy raz wykrzyczeć, a zamiast tego siedzę cicho. Siedzę cicho, siedzę cicho, Tomasz, i myślę o proletariacie. O proletariacie, o proletariacie, o proletariacie. Tylko to mnie uspokaja. Jeśli ten sen jest prawdą, jeśli to, co czytam w waszych książkach, jest prawdą, wstrząsnę historią, biegiem czasu, wzbudzę ogromne nadzieje, co najmniej. Proszę spojrzeć, moje ciało, proszę spojrzeć, idealnie zachowane.
Pokazuje mu mięśnie brzucha.
Proszę dotknąć, no proszę dotknąć, to śmiało, 70% wody, reszta to kości. Tylko kości, myśli, świadomość. Ile waży świadomość? Proszę się nie bać, śmiało, proszę dotknąć.
Tomasz naciska mięśnie Lenina.
Zakonserwowane w temperaturze 16,6 stopni Celsjusza, 70% wilgotności. W moim mauzoleum. A pan w tym czasie, pan w pańskim mieście świateł, studiuje pan historię jak mięczak, drapiąc się po tyłku. Rozprawia pan o niżu demograficznym, handlu wymiennym, produkcji biorecyklingu. Gotuje pan, robi pranie, głosuje, dzieli obowiązki. Żałosne. Nie wierzy pan w postęp. Walczy pan w swojej dzielnicy o czystość powietrza, o świeże warzywa. Boi się pan zatrucia, boi się pan krwi.
Nieprawda.
Proszę mi się nie sprzeciwiać. Boi się pan krwi, przelania krwi. Nie patrzycie na dużą skalę. Słyszałem was w nocy w pokoju. Z trzema siostrami szeptaliście jak konspiratorzy te wasze dyskusje domowo-polityczne. Co za patos. Ściany są cieniutkie w Paryżu, towarzyszu. Wszystko słyszałem. Rewolucja zaczyna się w domu i inne głupoty. Pochwała letniości najlepszego systemu, bla, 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 bla. Wszyscy jesteście demokratami. Żałosne. Wasze marzenie jest nędzne. Nie patrzycie na dużą skalę. Boicie się krwi.